Słuchajcie, dostałem kontakt do właściciela samochodu, jakim jest Fiat 126p, czyli Maluch. Samochód jest z 83 roku, kupiony przez niego w Bielsku Białej, w Polmozbycie, w fabryce i wiem, że ten samochód jest delikatnie stuningowany, słuchajcie. Dodatkowo do tego wszystkiego, do Malucha jest komplet dokumentów, od A do Z, wszystko. Książka gwarancyjna wypisana w 83 roku na tego otoż maluszka, którego zaraz zobaczymy. Słuchajcie, no klimat jest nieziemski, z tego względu, że garaż numer 91, a za tymi drzwiami, słuchajcie, proszę bardzo, to jest on. Więc poczekajcie, wezmę kocyk. Przy okazji, jak rozmawiamy o kocyku, proszę bardzo. Oryginalny bagażnik maluchowy z tamtych czasów, 40-latek zawsze tutaj woził te wszystkie. Oryginalna widać podłoga z bagażnika, raczej nigdy nie przekładana. Maluch nie ma prawego lusterka, tak jak mówiłem Wam ostatnio, to jest wyposażenie dodatkowe w takich samochodach. Nie no, słuchajcie, jak teraz patrzę, jak w ogóle ten maluch jest niski, że chlapaczami tak ciągnie po ziemi, to jest mój maluch marzenie w ogóle. Kontrolka się pojawiła. Uwaga, próbuję pierwszy start, nie wiem, czy w ogóle jest paliwo. Słuchajcie, znowu jest źle i znowu jest pod górkę. Nie dosyć, że maluch mi nie pali, bo nie ma znowu iskry, jak zawsze. Urwała mi się linka od odpalania samochodu. Jestem zły znowu. Nawet nie zły. Zawiedziony i smutny. Proszę bardzo, radyjko na kasety tutaj leży. No mógłbym tutaj siedzieć do wieczora, wszystko to pokazywać. Więc w tym momencie zamykam garaż, jadę oddać kluczyki. Wracam tutaj dosłownie za parę sekund. Dzień dobry, witajcie moi kochani w drugiej części odcinka z maluszkiem brązowym. Słuchajcie, nie udało mi się wrócić od razu na drugi dzień z tego względu, że zawsze jest coś do zrobienia. Właśnie o to chodzi, ale dzisiaj już wracam. Dzisiaj jest również piękna pogoda. W tym momencie jestem gdzieś znowu na Śląsku. Muszę niestety jechać z nawigacji, bo jak ktoś jeździ po Śląsku, a nie jest tam, to dokładnie wie, że tu jest naprawdę bardzo ciężko, żeby cokolwiek gdzieś tutaj znaleźć. Kurczę, bez nawigacji. Dawniej jeździło się z tymi papierowymi mapami, z tym wszystkim. Boże święty, bardzo ciężka sytuacja. Ale słuchajcie, do rzeczy. Do rzeczy. Do maluszka, słuchajcie, mam kilka elementów, które wziąłem ze sobą dzisiaj i one może pomogą mi go odpalić, a mianowicie świece nowe. Świece są z krótkim gwintem, trzeba o tym pamiętać, tych świec już jest coraz mniej i podobno, że nie da się tak kupić w sklepie motoryzacyjnym. Poza tym nie ma teraz sklepów motoryzacyjnych, to jest najlepsze. Dodatkowo kopułka, nie kopułka, tylko kable, te takie stary typ na kopułkę i na aparat zapłonowy z nowym kabelkiem. I do tego bardzo fajna rzecz, bo próbnik iskry. Widzieliście kiedyś coś takiego? Dostałem właśnie od kolegi takie coś, próbnik iskry, czyli zakładamy to na świecę. Tutaj wpinamy kabel wysokiego napięcia od aparatu zapłonowego, a tutaj w tym miejscu będziemy widzieli, czy mamy iskrę. Bardzo fajna, ciekawa rzecz. Do tego mam benzynę, nowy przewód paliwowy w razie czego, gdyby trzeba było podać paliwo prosto na krótko.
Urwana linka Jezu, aż się jąkam, od odpalania w tym oto wozie, w tamtym oto wozie. W tamtym odcinku powiedziałem, że to jakiś bardzo wielki minus, ale z drugiej strony teraz zastanowiłem się na chłodną głowę, to to jest teraz plus. Z tego względu, że znowu jadę sam. Nikt nie pojechał ze mną, jadę sam, będę musiał pracować przy tym sam, więc tutaj będę sobie popychał, a tutaj będę sobie coś tam podawał do gaźniczka czy coś tam, więc to nawet lepiej, że się urwała. Ale w gruncie rzeczy fakt faktem, że linka jest do wymiany po to, żeby normalnie można było zapalać, odpalać samochód z wewnątrz, z kabiny. Także słuchajcie, dzisiaj drugie podejście, mam wielką nadzieję, że to się uda. Cóż tutaj więcej przedłużać, widzimy się na miejscu za dosłownie sekundę, a ja w tym momencie mam jeszcze jakieś 17 km. Do zobaczenia. Uwaga, uwaga, wielkie podejście numer 2. Zabieram skrzynkę z narzędziami, zabieram moje elementy i idę do naszego wspaniałego maluszka. Proszę bardzo. Dobrze, że dzisiaj znowu jest słoneczko. Ja już tu się nauczyłem nawet uruchamiać wszystko, rozumiecie? Żarówka, światło, wszystko. Maluszek jest. Nigdzie się stąd nie rusza. Troszeczkę znowu przesunięty do przodu, więc muszę go znowu, słuchajcie, przepchnąć. Aha, poza tym pierwsza co, słuchajcie, żeby to się wszystko szybko odbywało. Podpinam akumulator z przodu i zaglądamy tutaj pod tą maskę z tego względu, że nie widać. No poza tym jeszcze dzisiaj wziąłem sobie takie ciężkie, nic nie widzę. Tutaj bomba wybuchła ostatnio i tak zostało. Mam dzisiaj ze sobą te kable, za chwileczkę sprawdzam tutaj, czy jest prąd na świecy, czy jest iskra na świecy. I za chwileczkę tu działamy, ta linka bidna się tam oberwała, kurczę, będę musiał popychać. Prawdopodobnie tą miotłą, albo sobie zaraz tutaj znajdę jeszcze w całym tym garażu jakieś urządzenie, rozumiecie, które mi pomoże, bo tak naprawdę najfajniejsza byłaby ta zmiotko-szczotka taka normalna jak dawniej. Drewniana, bo dawniej były, słuchajcie, drewniane, plastikowe, weszły pod koniec lat 90. Dobra, zaraz coś znajdę. Już was tutaj postawię. Proszę bardzo. Oglądacie sobie elegancko z daleka. Proszę bardzo. Dzisiaj troszkę tu się zrobił ruch. Mamy jakichś sąsiadów, rozumiecie. Uwaga, maluszek. Jedziemy do tyłu. Troszkę. Jeszcze. A ja się dzisiaj idealnie ubrałem. Słuchajcie. Podpinam od razu akumulator. Na biało się ubrałem dzisiaj do pracy w takim oto czystym garażu, przy takim czystym samochodzie. Super, co nie? A jak wszyscy pytają, czy ta firma, którą tutaj mam na tym podkoszulku, mnie sponsoruje, słuchajcie, po prostu lubię te podkoszulki. I tylko dlatego. To nie jest żaden sponsor. Także mógłbym tutaj mieć taki zakryty czarny pasek. Ale po prostu lubię. Prąd jest. Sprawdzamy, czy pali? Dawaj. No ale my chcemy widzieć, proszę bardzo. Nie pali. Także wymieniam te wszystkie rzeczy, wszystko co przywiozłem i mam nadzieję, że tu za chwileczkę będzie wszystko w porządku. Ruch jak w Rzymie przed tymi garażami. Założyłem już, żeby dzisiaj wszystko szybko się działo. Proszę bardzo, założyłem ten mechanizm, to urządzenie, czyli tutaj kabel od świecy i tutaj na świecę i tutaj w tym miejscu ma być iskra. Tak więc miotła znowu do ręki i popycham. Ale to trochę niewygodne teraz. Uwaga.
Coś tam się pojawiło bardzo słabo. Przekładamy do drugiego. Wydaje mi się trochę słabawo tu było. Ale było. Czyli następny, drugi, dłuższy kabel. Proszę bardzo. Do tego drugiego cylinderka. To bardzo słabo, ale coś też tam się mrugło delikatnie. Więc teraz wymieniam wszystkie kable dookoła, wymieniam te dwie świece. Poczyszczę platynki w aparacie zapłonowym, poczyszczę przerywacz. Miejmy nadzieję, że będzie wszystko w porządku. I teraz jeszcze nie ma pewności, czy w ogóle tutaj leci paliwo. Także najpierw elektryka, potem zajmę się paliwem. Cały brudny. Proszę bardzo, do tego wszystkiego kręcić, robić wszystko jedną osobą. To jest ciężko, słuchajcie. Proszę bardzo, tak jak widzieliśmy, kable wymienione, świece wymienione, przewodzik od aparatu zapłonowego wymieniony, więc tutaj w tym momencie podamy troszeczkę coś prosto do gardzielka, spróbujemy zobaczyć, czy nam zagada. No bo jeżeli nie zagada, to będzie problem. Ale teraz w momencie, kiedy ma tą już iskrę zrobioną, bo tak mi się wydaje, że ma taką polepszoną, bo przed chwilą była tylko bardzo słaba, więc jeżeli nie będzie palił, to druga opcja, że nie ma paliwa. Jeżeli w maluchu jest iskra, a maluch nie pali, to nie ma paliwa. Jeżeli maluch ma paliwo i nie pali, to nie ma iskry. No kurczę, tu jest większej filozofii nie ma, także miotła, popychamy w rozrusznik, psikamy prosto do gaźnika i zobaczymy, co się stanie. Pierwszą próbę wykonamy na plaku. Nie mam trzeciej ręki, muszę tu psiknąć, a chciałem jeszcze dodać gazu. No dobra, dawaj. Panie rozrusznik, popychaj. Coś się zaczyna dziać, tylko brakuje trzeciej ręki.
A few moments later.
A więc słuchajcie, sytuacja jest następująca. Maluch miał uszkodzoną pompę paliwa. Teraz po prostu za kamerą nie włączyłem kamery, nie zdążyłem. Dostałem tutaj od sąsiada, słuchajcie, pożyczył mi na chwilkę nową pompę paliwa, z tego względu, że iskra jest, wszystko było, wszystko super, samochód nie palił, sprawdziliśmy pompa, nie leciało paliwo z żadnej strony. W tym momencie są założone nowe przewody paliwowe prosto do nowego zbiornika paliwa.
I na nowej pompie, słuchajcie, na nowej pompie ja biorę do ręki urządzenie odpalające. Poczekajcie, muszę odłożyć mój tutaj pomocnik. Urządzenie odpalające. <laughs> Proszę bardzo, to jest ono. Zapłonik. Jeszcze poczekajcie, bo to trzeba przekręcić kluczyk w stacyjce, bo bez tego nic nie będzie. Po prostu oto tak, żeby tutaj zapaliła się kontrolka. Kontrolka akumulatora. Proszę bardzo. Rozrusznik ręczny. Maluch odpala, działa, funkcjonuje, tylko strasznie tłucze się wiatrak. Prawdopodobnie coś tam w środku jest rozkręcone i ten maluch nie może zbyt długo tak chodzić, żeby się nie rozleciało. Ale jak widzimy, udało mi się odpalić tego naszego niesprawnego malucha. A więc słuchajcie, sprawa została załatwiona. Wiemy, co jest uszkodzone w maluchu do wymiany pompka paliwa. Układ zapłonowy został zrobiony, maluch chodzi, odpalił, jest sprawny, a co dalej z całym samochodem, no to słuchajcie, trzeba będzie sprawdzić. Ale teraz taka oto ciekawostka z tego względu, że prawdopodobnie wszyscy będą pytali w komentarzach pod filmem, proszę pana, czy ten maluch czasami nie chciałby być do sprzedania? To ja wam teraz mówię tutaj na filmie, że właśnie ten maluch jest do sprzedania. Za chwileczkę go tutaj wypchniemy przed garaż, zrobimy mu zdjęcia takiego brudnego malucha, żeby nie było nic przygotowywane do sprzedaży. Poza tym wszystko w tym filmie dowiedzieliście się już o tym samochodzie. Tyle, ile wiedziałem, tyle, ile mogłem powiedzieć, wszystko powiedziałem. Więc prawdopodobnie za dosłownie kilka dni ten maluch wyląduje gdzieś na Allegro, OLX-ie i będziecie go mogli sobie znaleźć. Będzie można przyjechać, będzie go można oglądać na żywo, bo wydaje mi się, że to całkiem ciekawa oferta, jeżeli chodzi o maluchy w tych czasach. Także słuchajcie, wypychamy malucha, robimy fotki i widzimy się dosłownie za sekundkę. A ja Wam teraz pokażę coś mega, ale to mega ciekawego. Także zostańcie tutaj jeszcze dosłownie 3 sekundy. Proszę bardzo, co ja znalazłem tutaj w garażu dosłownie obok. Maluch, ten wygląda jak nowy, słuchajcie. 87 rok produkcji, kolor czerwony, tak jak wspominałem, miałem takich maluchów dwie sztuki, więc jak zobaczyłem ten oto samochód na czarnej tablicy, naprawdę, słuchajcie, łezka w oku się kręci. Ale jeżeli chcecie oglądać całego tego malucha, wpadajcie na kanał do Damiana Kurcza. Jest cały odcinek o tym maluchu, jest wszystko powiedziane od A do Z.
W połowie lat 80. polski Fiat 126P tak mocno wpisał się w polski krajobraz, że stał się czymś zupełnie oczywistym i normalnym. Charakterystyczny warkot silnika znany był wszystkim, a widok malucha z chromowanymi zderzakami na nikim nie robił wrażenia.
A ten maluch to jest nic innego jak wersja 650K, czyli troszeczkę inny samochód, ale zobaczcie, jak wygląda silnik w tym samochodzie, ponieważ tutaj wszystko dokładnie wygląda jak nowe. Dodatkowo w tym samochodzie jest rozkładana tylna kanapa.
Pojawia się informacja o rozkładanym oparciu tylnej kanapy. Zakładamy, że większość z Was zastanawia się, czy się nie przejęzyczyliśmy. Składane oparcie tylnej kanapy miało plecy z twardego tworzywa. Po zwolnieniu blokady i położeniu oparcia na siedzeniu otrzymywaliśmy przestrzeń do transportu twardych i brudnych towarów, które dzięki temu nowatorskiemu rozwiązaniu nie powodowało uszkodzenia materiałowej tapicerki.
Ale ja dzisiaj z tym maluchem nie będę przedłużał, nie będę za bardzo się rozgadywał, tak jak powiedziałem, samochód można oglądać na kanale Damiana Kurcza. Jest powiedziane o nim wszystko od A do Z. Piękna sztuka, co o niej myślicie? Także słuchajcie, tak maluszek wygląda na zewnątrz. Proszę bardzo, niesprzątany, niemyty, nic nie odkurzany. Widzicie dosłownie na żywo, proszę bardzo, w słońcu, ponieważ w garażu było dosyć ciemno, nic nie było widać. Samochód tak wygląda i nic z nim nie jest zrobione, nie został przygotowany do sprzedaży, jest po prostu taki, jaki stał tutaj w garażu. Jeżeli będzie mi znana jakaś większa historia tego malucha, bo spróbuję zaraz się dowiedzieć, jak to dokładnie z nim było, ponieważ pojadę do pani właścicielki do domu i porozmawiam z nią sobie tam kilka minut dokładnie, o co tu z tym wszystkim chodziło, także dokładnie Wam to wszystko powiem, żebyście dokładnie wiedzieli. No i co? I maluszek już dosłownie za kilka godzin pojawi się w internecie jako samochód do sprzedania. A z maluszkiem do sprzedania idą wszystkie rzeczy, które są tutaj w garażu, łącznie z tą skrzynią biegów, która tam leży, ponieważ ona jest nowa, z półosiami i garaż również jest do sprzedania, tylko że już jest w innej cenie i sprzedawany osobno od tego oto maluszka.
A few moments later.
A więc słuchajcie, ja już wracam do domu, maluch na szczęście odpalony, już się martwiłem w trakcie, że znowu mi się nie uda. Ale jest, działa i funkcjonuje. W tym momencie maluch podobno już w momencie, kiedy będzie film, będzie wystawiony do sprzedania. Tak jak powiedziałem, możecie go sobie szukać, odnaleźć, ceny nie znam, nie wiem jaka jest. Szacowaliśmy wartość tego malucha, nie da się tego zrobić, słuchajcie. Fiat 126P w Polsce rządzi się jakimiś specjalnymi prawami. Jeżeli byłby to jakiś mega oryginalny samochód, to może wartość tego samochodu byłaby bardzo wysoka.
Ale z tego względu, że właśnie teraz już po tym drugim razie, kiedy byłem przy tym samochodzie, po tym drugim razie, kiedy go widziałem, oglądałem go sobie na spokojnie. Nie wiem, czy ten cały sportowy design tego samochodu to jest jakaś wartość dodana. Tak jak słyszeliśmy, coś tam się dzieje z wiatrakiem. Tak jak zobaczyliśmy, pompa paliwa jest do wymiany, ponieważ ta, która jest na filmie, została tylko wypożyczona na chwilkę. Tam jest kilka rzeczy do zdemontowania, czyli ta jakaś muzyka, która została zamontowana przez wnuczka w trakcie użytkowania tego samochodu. Także słuchajcie, nie chcę oceniać. Zostawiam ten samochód, ten film do waszej oceny. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, bo to bardzo mnie ciekawi. Jestem bardzo ciekawy, co sądzicie o tym wszystkim, ponieważ ile ludzi, tyle opinii. Po ostatnim shorcie na YouTube, który wrzuciłem, po ostatnim filmiku na TikTok z tym maluchem, tam było tyle różnych opinii, słuchajcie, rany boskie święte. Także jeżeli Ci się oczywiście podobał Ci się ten maluszek, podoba Ci się ta seria tych filmików o odpalaniu starych samochodów, które gdzieś tam stoją w garażach, to piszcie oczywiście w komentarzach mi o tym, bo wszystkie komentarze próbuję czytać. Tyle, ile mam czasu i ile możliwości, wszystkie próbuję czytać. Tak więc słuchajcie, ja w tym momencie w koreczku idealnie wracam już sobie do domu, a my widzimy się w następnym odcinku. No powiem wam, kurczę, że sam myślę o tym maluchu, tylko nie mam za bardzo planu, gdzie by go schować i kiedy by cokolwiek z nim robić. Ale do samego końca, czyli nawet do teraz, cały czas myślę o tym samochodzie z tego względu, że to jest właśnie maluch taki, wizualnie taki maluch moich czasów, taki bardzo zbliżony do tego tuningu malucha, którego miałem we własnym samochodzie. No nic. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.